Dzień dobry. Z tej strony tygodnik Niecodzienny. Dwa miesiące temu w miejscowości Mlewo zauważono kosmiczne energie. Na początku mówiono, że to wszystko jest sprawka wieży pięć G. Kury zaczęły nieść niesamowicie małych rozmiarów jajka. A później się okazało, że te kręgi w zbożu to nie są przypadkowe.
Można? Mówi Hymel Jadwiga. Mlewo, tu jak się jedzie od Kowalewa i jak jest wieża, to w prawo. Eee, zgłaszam. Rakieta stoi. Ja nie wiem, kto postawił, ale ktoś postawił i od tego czasu kury takie jajka znoszą. Ja nie wiem. Ja, ja, ja nie wiem kto i... Ale, ale stoi i ktoś postawił.
Żeby uspokoić zaniepokojonych mieszkańców, rakieta została poświęcona przez księdza z miejscowej parafii Kiełbasin. My natomiast musimy się uzbroić w pozytywne myślenie.
Elo. Zaraz wam pokażę, jaki to był fajny prank. Welcome!